Jep, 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 jep. Siemanko, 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 z tej strony OptiFine. Siemanko na śniadanko, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta Blitz S G na my S G kropka p l. Lecimy, chyba nawet klasy nie wybrałem. Cholera, cholera. Jest, siekierkę mamy, siekierkę mamy. Pochodnie mamy, niepotrzebna, dobra, spierdzielamy, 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 spierdzielamy. Bo nas jeszcze zabiją dziadek jedne, małpiszony, kurde. Dobra, gdzie tu biec? Dobra, pobiegniemy w tamtą stronę, bo nawet nie wiem, gdzie są szczerze skrzynki. A, nikt nas nie goni, nikt nas nie goni. Dobra, wkroczymy do tego domku, może tu coś będzie. <laughs> Ja pierdzielę, ale głośny jest ten dźwięk w tej grze. Aż kuje w uszy, kuje. Dobra, inne wejście musimy sobie poszukać. O, no, a, tu jest chyba wejście, tak, nie, tak, tak. E. Dobra, coś tu mamy, coś tu mamy, żeby nas nie zabili. Kurde. Dobra, spierdzielamy, bo... Ała, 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 ten dźwięk mnie kuje w uszy. Dobra, tak może być, tak może być. Trzeba sobie opierdzielić jabłuszko. Na zdrówko. Mm, coś tu jeszcze mamy? O, klasa, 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 dobra, mamy mieczyk, mamy mieczyk, dobry lucik z mojej strony. Tam jest jakaś skrzynka, widzieliście? Oby nas tu nikt nie dopadł. A dobra, to jest ten troll. Czy coś tam. A. Gaś się, skrzynka. Jest, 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 jest. Mamy siekierkę, mamy siekierkę. Dobrze. Żelazna siekierka.
Kurde, kogoś widziałem. Pal się ty kurwo jebana. Ty szmato konia. Jest! Kurde.
Jest, jest, jest. A myślałem, że przegramy. A ja w ogóle tym... Dlaczego ja tym mieczem waliłem? Ja pierdzielę. Ach, ale się wystraszyłem. Aż użyłem wulgaryzmu. Tak się wystraszyłem. Kurde, wkroczył, nawet nie wiedziałem kiedy, patrzę. Ło, kurde, dobra, po mnie jeszcze tym mieczem waliłem, ale jakoś tam ogó- ogólnie dobrze, że się palił, bo była lipa straszna. E, dobra. Ale tu jest pustkowie. E, na górę? A co tam? Ale kurde ciemno. Jak myślicie, jest sens tu wchodzić? Jest sens, dobra. E, a więc tak, tu w sumie same gówno jest.
Nic nie ma, nic nie ma. To co? Lecimy na dół, lecimy. Dobra. Mm. Oby nam ten frajer nie wyskoczył. Frajer do bicia. Gnębiony w szkole. Dobra, jest skrzyneczka. Jest, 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 kurde. Chyba sobie zaraz mm, zwalę na monitor. Heh. Takie tam. E, ja, jabzo sobie walniemy tutaj. O, jeszcze to tu. No bo dobra, to tu. Opierdzielimy, so, opierdzielimy sobie. Bo w sumie mamy dużo tego jedzenia, w ogóle nie korzystamy. Chwila nieuwagi i pum. To w ogóle chyba jeszcze tam coś było. Pamiętam, że kiedyś tu też nagrywałem przed usunięciem filmików i tam była skrzynka. Ta... Kurde, pułapka? Co wy gadacie? Nie, wystraszyłem się, że już pułapka jest. Ale na szczęście nie. Dobra, mamy kolejne ubranko. Zarąbiście, zarąbiście. Hmm. Coś jeszcze mamy, czy przeoczyłem coś? Dobra. Blitzstar pojawi się na mapie za... A... Wiem, że tu nie będzie, pewnie na spawnie będzie, ale co, warto spróbować. Tam już mi się nie chce iść, dobra, pewnie będzie na spawnie. A ja dobra, w sumie mamy już tam jakieś rzeczy. To co wy na to, żeby lecieć się z kimś ponapierdzielać? Bo co w sumie będziemy łazić za skrzynkami, jak w sumie mamy już dobry ekwipunek. Także lecimy, nie? O, skrzynka przy okazji. Bardzo dobrze. O, jabzo, jabzo, jabzo. Mm, dobra, tu. Dobra. O kurde. Co on tu odpierdziela? Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Siemanko, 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 witam was po przerwie. Coś się rozłączyło, nie wiem, jakiś lag i potem i później mnie wyłączyło z serwera i w ogóle z gry mnie wywaliło. Mniejsza o to, lecimy z kolejną rundą. No sorry, że tamta runda się przerwała, bo naprawdę mieliśmy dobry luciks. Ale co ja na to poradzę, nie? Że się wyłączyło, a poza tym jakiś... Ja sobie, sobie tak idę, idę i nagle dwóch typów widzę, oni mieli sojusz, a byli naprawdę dobrze ubrani. Pierdzieleni. Sojusze robią, bo grać nie umieją. No ale co zrobisz, nie? Nic nie zrobisz. Wypierdalaj stąd, kurwa. Małpiszonie.
A, skakać nie umiesz? No w sumie ja też. <laughs> Hehe. Ale masz teraz wpierdziel. Bałwanie. Dawaj go, dawaj go. Co jest z nim? Spierdzielać jeszcze będzie. No nie, niech cię szlak trafi. Kurde, no dawaj go. I tak cię dorwę. Chodź tu, na badyla, śmieciu. No chodź tu, kurde, no nie mam zamiaru cię gonić. Ja pierdzielę, jakie to głupie. Jakie to głupie. O, dobra. A w sumie nic tu nie miał. Dobra. Lecimy na wyspę Far Cry'a. Madagaskar. I te sprawy. Dobra, skrzynka, skrzynka, skrzynka. Oby coś dobrego w niej było. Ja pierdzielę, jakie frykasy, jakie frykasy u babci. Nie, nie wyszło mi. To mi nie wyszło. Ten rym mi nie wyszedł. Dobra, to, to i co? Jajeczko. To tu. Dobra, chyba to będzie na tyle. Lecimy dalej. Lecimy. Lecimy z koziej zadymy. Ja pierdzielę to, co ja teraz gadam, to jest porażka normalnie. Normalnie. What the fuck? Dobra. Trzeba szukać, kolejna skrzynka jest dobrze. A powiem wam tak szczerze, że usunęli z Blitz S G, znaczy kurde, co ja pierdzielę. Dobra. Y, usunęli z MySG mm, zwykłe S G. A to jest w sumie trochę głupie, bo ja szczerze z serca przyznać wam muszę się, że wolę zwykłe S G niż Blitz S G, bo każdy ma równe szanse, a nie, że ten ma klasę wykupioną taką i wymiata później. No i usunęli, nie wiem dlaczego i teraz tak trochę głupio. O kurde, widzieliście tego laga? Myślałem, że mnie znowu wywali. Aby teraz mnie wywaliło, to bym się chyba zabił, bo odcinek by poszedł na marne. Ja pierdzielę. Wiecie co to by było? Monitor to by wyskoczył przez okno. No. Serio, serio. Dobra, to tu, to tu, to tu. Dobra, poszło. Poszło. Patyki jakieś mamy? Kurde, no nie mamy. I co teraz? Hmm. Szczerze to nic. O, mikstura szybkości może się przyda.
Kurde, jak ja tu wlazłem, że teraz wyjść nie będę mógł. Na banie do wody? Chyba ta. Dobra, tu. Pyk, pyk, pyk. Tu. Aj, do samego dołu, na parter. Proszę na parter. Na parter. Dobra. Kurde. Ja pierdzielę, ale bym spadł. Tak to jest, jak się shifta nie trzyma. Jest skrzynia, jest skrzynia. Dobra, mamy jakieś tu łososie. O, dobra, to tu. I co? I co dalej? Nie, no nie gadaj. A, w sumie to to samo. No dobra, to sobie tak. Jest, mamy to, strzały mamy. Hmm, dobra, to sobie od razu to pierdzielimy na szybko. A. Dobra, zostawię małą przekąskę dla podróżników. Szkoda, że się tak nie da zostawić takiej otrutej przekąski, on sobie mówi, ale sobie zjem, a to gówno. Wiecie co, tam jest ktoś. Aha, tam jest ta już ogólna mapa, gdzie jest spawn. Spawn. No to co, lecimy tam, nie? Dygamy naprzód.
I'm coming up only to hold you under. And coming up
To dygamy, kurde. Dygamy szybko, szybko, szybko. Ty kurwo. Ja pierdolę. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To nie może... Kurde no. Aaaa. Dobra, sorry bardzo, że tak, kurde, tak lipnie dzisiaj wyszło, że tylko w sumie była jedna akcja taka fajna, a i reszta taka dupna, no ale zdarza się. Nie będę kolejnego odcinka nagrywał, bo w sumie nie mam czasu. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, piszcie komentarze. W ogóle piszcie więcej komentarzy, to mnie bardzo cieszy i motywuje do dalszej pracy. Także do zobaczenia już wkrótce. Ciao, bambino.
Coming up only.